Listen up, everybody, the bottom line. I'm a black intellect, but I'm refined with precision like the bullet.
Na pewno nie z tej perspektywy nikt nie myślał o przyszłości Mariackiej, nikt nie myślał o odzyskiwaniu Mariackiej. Mariacka zaczęła toczyć się własnym życiem od dziesiątego roku, od czerwca, no właściwie samodzielnie, potem tylko trzeba było ją rozpędzać, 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 a potem hamować. De facto po tych wszystkich wydarzeniach, które się realizowały na przestrzeni dwóch lat. E, wyhamowała mocno przez dziesięć lat ostatnie, może dwanaście. E, próbujemy sobie przypomnieć i nam tę historię, która była kiedyś, i naszym gościom, i naszym przyjaciołom z dawnych czasów, jak to wyglądało kiedyś, jak to wszystko się zaczynało i jak to powinno być kiedyś w przyszłości. Na pewno jest radość z tego, że to funkcjonuje i, i te wszystkie miejsca, które powstały potem po Lornecie z Meduzą, po Kato, po Katofonii, po Lenarte, innych lokalach, które były tu od zawsze, od piętnastu lat, potrafią utrzymać tego klienta, mimo tego, że czasami brakuje nam tej różnorodności, tak? Bo o to, o to, o to byśmy chcieli powalczyć, żeby jednak było bardziej kolorowo, bardziej różno, różnorodnie, ale to też pokazuje, że nie ma chyba alternatywy cały czas dla ulicy Mariackiej na Śląsku. Próbowały różne miasta, Sosnowiec, Siemianowice, Tychy, Bytom, Gliwice. Mimo dużych ośrodków studenckich nie udało się tego zrobić. No, jest jakaś magia w tym wszystkim. Oczywiście nie ma, nie ma tu wszystkiego idealnie, tak? To nie jest ulica idealna, wspaniała, nie wiadomo jaka, fantastyczna. Ma swoje bolączki, które mam nadzieję, że znamy i wszyscy rozumiemy. Ale jest to miejsce spotkań cały czas, tak jak sobie wymarzyliśmy piętnaście lat temu, tak jak wymarzył sobie Urząd Miasta Katowice, jest to miejsce spotkań dla, dla wielu, wielu ludzi. Jest tych wydarzeń kilka tak naprawdę. Jedno właśnie z tych, które, które mi zapadły bardzo w pamięć, to jest wydarzenie reaktywacja zespołu Kaliber czterdzieści cztery na balkonach w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku. Jak dzisiaj rozmawiamy sobie z ludźmi, którzy brali udział wtedy w tym wydarzeniu, czyli z Felixem e, i z technikami, którzy brali udział bezpośrednio w realizacji, chyba dziś byśmy się tego nie podjęli. <laughs> To jest niesamowite, że, że to było, to było stworzone gdzieś tak w bardzo szybkich, bardzo szybkich rozmowach, kontaktach. Szalone wydarzenie, mnóstwo muzyków, Marika, Gutek, cały zespół Kalibra, trzy balkony, kilkanaście okien, niesamowite rzeczy. Myślę, że powoli powstanie coś w rodzaju stowarzyszenia ulicy Mariackiej, czyli coś, co określi ramy współpracy w wielu dziedzinach i płaszczyznach. Mówimy o estetyce ogródków, mówimy o bezpieczeństwie, o tych wszystkich działaniach, które pod, właściwie przez ostatnią dekadę nie byliśmy w stanie zrealizować pojedynczo, a chcielibyśmy zrobić to wszyscy razem, bo każdy z nas ma swój własny głos i on nie zawsze się zgadza z głosami innych odrębnych ludzi, ale zakładam, że na bazie nomen omen tego piętnastolecia Mariackiej, trzydziestu lokali, które wspólnie współorganizują wiele wydarzeń, uda nam się zrobić coś wspólnie, a o to walczyliśmy już wiele lat. Nie?
Know a little nigga who can rhyme Your ass beat, short, dark.
Niech żyje sto. Jeszcze kolejnych. <laughs> Miejmy nadzieję, że, że będzie przynosić jeszcze ludziom dużo radości, dużo przyjemności, nie tylko gastronomom, bo to nie o to chodzi, ale, ale to będzie miejsce skupienia, spotkania, radości, smutków i wszelkich innych emocji, które są potrzebne. Zapraszamy na Mariacką nieustannie od piętnastu lat.
Grass fire.
One for the trouble, two for the bass. You know the style tip. It's time to flip this. I like my beats hard like two days.